Dzień dobry wszystkim, z tej strony Jarosław Marszałek, pracownik Polskiej Sieci Motoryzacyjnej Specpart, sklep w Piotrkowie Trybunalskim. Dzisiaj chciałbym Państwu pokazać wynik badania testerem jednego z akumulatorów, który posiadamy w sprzedaży. Mianowicie, mianowicie chodzi o produkt e, fabryki WESTA, ukraińskiego producenta, który robi doskonałe produkty e, znajdujące się na półce premium. I tak przejdziemy do akumulatora marki GROM. Proszę, oto on. Parametry tego akumulatora podane na etykiecie przez producenta to siedemdziesiąt cztery amperogodziny, sześćset osiemdziesiąt amperów prąd rozruchowy. My podłączymy go pod tester i sprawdzimy, jak faktycznie z tymi parametrami wygląda sytuacja. Czy jest może więcej, może mniej, co będzie świadczyć o dobrym imieniu tego akumulatora i o producencie. Czy nie, czasem nie żałuję tego, co znajduje się w skrzynce. No, przechodzimy do testu. Plusik, minus. Tu mamy nasz tester. Oprzemy sobie go tak i patrzymy. Ustawimy sobie parametry. sześćset osiemdziesiąt amperów. Mamy wyjściowy prąd rozruchowy, siedemdziesiąt cztery amperogodziny. Proszę bardzo, nam się zgadza. No i temperatura akumulatora dwadzieścia stopni. Na półce sklepowej nie ma więcej, to nie komora silnika. No i czekamy, patrzymy, co nam tu tester pokaże. Proszę zobaczyć. Akumulator przyszedł nam w dostawie piątkowej. Ma dziewięćdziesiąt pięć procent naładowania. I proszę zobaczyć na jego parametry. Ma on siedemset trzydzieści amperów rozruchu, gdzie na etykiecie ma sześćset osiemdziesiąt. Świadczy to o tym, że producent nie pożałował nam tych, tych, e, zasobów energetycznych. Szczególnie jeśli mowa o prądzie rozruchowym, jest to bardzo pożądany parametr w wyż-, wyższym stopniu. Im więcej, tym lepiej. Z wiekiem akumulatora wiadomo, te parametry spadają, więc jeżeli będziemy mieć zasób pokaźniejszy, taki akumulator na pewno wytrzyma nam, wytrzyma nam dużo dłużej. Teraz pomyślimy, kiedy naładujemy go, doładujemy go na sto procent, na pewno te parametry jeszcze troszkę mu się podniosą. Jest to doskonały wynik, jeżeli chodzi o produkt z półki premium.
Groma sprzedajemy już od kilku ładnych lat i muszę Państwu powiedzieć, że naprawdę spisują się doskonale te akumulatory i mogę je z czystym sumieniem polecić. Na pewno pozytywnie się zaskoczycie w porównaniu do czołowych marek, które dotychczas na rynku rządziły i ten rynek ustawiały. Na szczęście są takie firmy produkujące jak WESTA. Zainwestujcie, a zobaczycie, że Wam się to zwróci. Dzięki za możliwość przedstawienia Wam tego akumulatora. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej.